Cześć, witajcie kochani w kolejnym odcinku na moim kanale. E, dzisiaj kochani przychodzę do Was z miksikiem za czterdzieści złotych. Mamy Playbooka i mamy krzyżówkę X X L. I kupiłam ostatnie cztery sztuki, więc zrobimy sobie trzy odcineczki. I zobaczycie to sobota, niedziela i poniedziałek, także uznajmy to jako pożegnanie tej krzyżówki, no bo wątpię, żeby mi się udało jeszcze ją gdzieś dorwać, a w razie czego to będziemy robić aktualizację. No i tak kochani, Playbooka mamy z numerkiem dziewiętnastym, a krzyżóweczkę mamy z numerkiem dwudziestym pierwszym. Także zobaczymy, co nam dzisiaj przyniesie. Tutaj oczywiście naddrapałam. E, tak, w bonusie nam brakuje jednej literki. I tutaj ułożyło nam się tylko dwa słowa e, w tej drugiej. Oregon i Odeon. Także zobaczymy, czy tutaj coś w ogóle nam wyjdzie. Dobra, Playbooka odkładamy na później i kończymy sobie krzyżóweczkę. Standardowo, kochani, poproszę Was o zostawienie łapeczek, subskrypcji, komentarzy. No i zachęcam do brania udziału jeszcze w konkursie, który jeszcze trwa do dwudziestego siódmego, także zdążycie. No i dobra, lecimy. Teraz mamy literkę C. Jejku, no nic nie widać przez tą lampkę, no nic nie widać. O, myślę, że tak będzie lepiej. Dobra, to lecimy w pierwszej, szukamy C. Tu mamy C. Tu mamy C. Tu mamy C. I to tyle. W drugiej. Tu mamy C. Tu mamy C. I już. I w trzeciej. Tu jest C. Tu jest C. Tutaj. Tutaj. Tu mamy pierwsze słówko cis. I drugie deszcz. Ok. I to chyba na tyle C. No to druga literka to literka W. I szukamy w pierwszej. Tu jest W. Tu jest W. I tu. Dobra. W drugiej W mamy tutaj, tutaj i już. I w trzeciej. Trzeciej W to ja w ogóle nie widzę. Dobra. To lecimy teraz tutaj dołem. Mamy literkę U. No to w pierwszej. Tu mamy pierwsze słówko udo. I na tyle. No, poszaleli. W drugiej szukamy U. Tu jest, tutaj, tutaj i tu. Dobra. I w trzeciej. Tu jest U. I też tylko jedno. Dobra. Następna literka to literka X. Sobie odpuścimy. Szukamy F.
No, jedna lepsza od drugiej. Lecimy w pierwszej, szukamy tego F. Dobra, nie ma F. W drugiej szukamy. Tu jest F. I to już. I w trzeciej tutaj jest F. I to tyle. I teraz ostatnia literka to literka P. Także bonus nam odpada. W bonusie byłoby pięć tysięcy, no to nie ma się co dziwić. No to szukamy tego P. Tu jest P. I tutaj, ale to nam nic nie robi. Dobra, w drugiej. Tu jest P, ale nie było A. Tutaj to samo. I to tyle. I w trzeciej tu jest P. I tu jest P. Ale też nam to nic nie zmienia. Mnożnik był razy trzy. A my mamy, kochani moi, pustaczka B Y kontrolna. No to przejdziemy sobie teraz do tego playbooka. Zobaczymy, czy wreszcie chociaż zwrot tu wpadnie, bo ostatnio to mnie nie lubił. Ok. I dla przypomnienia tutaj szukamy wygrywających liczb albo siódemki, która też nam daje przypisaną kwotę. I będziemy sobie szukać trzydzieści cztery, dwa, dwadzieścia trzy i trzynaście. A my mamy trzydzieści trzy bok, dwanaście bok, no to nic dobrego nie wróży. piętnaście nie ma, dziewięć nie ma, jedenaście nie ma, dwadzieścia dwa bok, osiemnaście brak, jeden bok, trzy bok i dwadzieścia jeden. Także pierwsza jest pusta. No to lecimy do rubinowej. Tu szukamy siódemki albo rubinu, który nam będzie mnożył razy dwa. A mamy perfumę, szminkę, perłę, worek, koronę, złoto, pierścień, monetę, portfel i kufer. Także druga też jest pusta. No to lecimy ze szmaragdową. I tu musimy znaleźć po prostu trzy siódemki w jednym rzędzie, ale odbija okropnie. Mamy siedem, lustro, siedem, perłę i zegarek, także tu nic nie ma. Gra druga, worek, siedem, siedem, prezent i moneta. Gra trzecia, szminka, siedem, portfel, plik, to już nic nie będzie. Gra czwarta, siedem, Perfumy, trofeum, moneta, gra piąta, zegarek, kufer, siedem, siedem i bransoletka, gra szósta, bransoletka, złoto, siedem i pierścionek i gra siódma, złoto, perfumy, siedem i worek. Także szmaragdowa też jest pusta. No to lecimy do ametystowej. Tu szukamy dwóch takich samych symboli. Mamy zegarek, pierścionek, portfel, monetę, złoto, worek, lustro, koronę, portfel, pierścionek, kufer, koronę, perłę, monetę, perłę, zegarek i kufer z workiem. Także pusto. No to topazowa. I tutaj szukamy trzech takich samych symboli albo trzech siódemek, które będą namnożyć razy dwa. A my tu mamy dzwon, pierścionek, szminka, lustro, korona, prezent, prezent, szminka, moneta, moneta, perła, gra szósta, pierścionek, perfumy, naszyjnik, złoto, perfumy, dzwon, świnka, perła, róża, róża i naszyjnik. No i ostatnia diamentowa. I zaczniemy sobie może tutaj od gry pierwszej. I tutaj szukamy sobie portfela. A my mamy zegarek, perłę, złoto, lustro, monetę, kufer, perfumy i pierścionek. Czyli wychodzi na to, że pustak. No i w grze drugiej tutaj szukamy trzech takich samych kwot. A my mamy główną, której już nie mamy, pięćdziesiąt tysięcy, trzysta złotych, główna po raz drugi, dyszka i pięć złotych. Także dzisiaj, kochani, wychodzimy niestety z zerem, ale nie łamiemy się. Jeszcze coś się fajnego trafi. Także dziękuję Wam, kochani, pięknie za to, że dzisiaj ze mną byliście. I widzimy się już w kolejnym odcinku. Wszystkiego dobrego, kochani. Pa, pa, pa.